Krzysztof Skowroński, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na poranek WNET. Dzisiaj jest dwudziestego ósmego maja, na zegarze godzina siódma dwadzieścia dwa. To bez zbędnej zwłoki dzwonimy do Brukseli. Zbigniew Kuźmiuk jest przy telefonie, doktor Zbigniew Kuźmiuk, E K R, polityk Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie doktorze.
Witam pana redaktora, witam słuchaczy Radia WNET.
osiemset miliardów euro, tyle Unia Europejska przeznaczy na walkę z kryzysem. Kto i kiedy to będzie spłacał?
No, dokładnie siedemset, siedemset pięćdziesiąt, pięćset to mają być granty, czyli mówiąc y, prostszym językiem dotacje, a dwieście pięćdziesiąt pożyczki. I to mają być, y, to ma być dług zaciągnięty przez samą Komisję na, na, na poziomie Unii Europejskiej. No, Komisja ma najwyższy rating finansowy, więc jest w stanie pożyczać na rynku tanio. No a oczywiście spłacać będziemy, będziemy to z przyszłych budżetów unijnych. Spłaty zaczną się po roku dwa tysiące dwudziestym siódmym, czyli z następnego już unijnego budżetu. Przy czym te, te obligacje mają mieć długoterminowy charakter. Zakłada się, że, że, że duża z nich część to będą obligacje trzydziestoletnie, więc, więc te spłaty oddalą się bardzo w czasie. No oczywiście jest kwestia obsługi tego długu. To nie jest tak, że na rynku można pożyczać za darmo, więc trzeba będzie za to pożyczanie zapłacić, no ale można się spodziewać, że odsetki od tego długu będą gdzieś na poziomie półtora procent, więc powiedzmy, że będzie to kilka, kilkanaście miliardów euro rocznie.
Ale czy to będą pożyczki w bankach prywatnych, czy to będą pożyczki w Europejskim Banku Centralnym?
Nie, nie, no to, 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 to będzie emisja obligacji, którą kupią inwestorzy. No, tak jak powiedziałem, Komisja Europejska ma ten wysoki rating, więc zapewne zainteresowanie tymi wieloletnimi obligacjami będzie duże. Być może część kupią banki, część instytucje finansowe, takie jak fundusze emerytalne. Więc z ulokowaniem te, tych obligacji nie będzie kłopotu. Oczywiście to, to nie będzie pożyczka zrealizowana od razu w kwocie siedemset pięćdziesiąt miliardów euro. Ona będzie, te, te pieniądze będą pożyczane sukcesywnie, tak jak będą potrzebne, potrzebne poszczególnym krajom członkowskim, więc to zostanie rozłożone w, w czasie. Ta operacja nie jest skomplikowana, bo, bo, bo tego rodzaju emisje, tego rodzaju emisji dokonują różne podmioty w Unii Europejskiej, w tym także wymieniony przez pana redaktora Europejski Bank Inwestycyjny.
Czy, ale to jest pewien przełom. Była dyskusja kiedyś bardzo zacięta na temat euroobligacji, a teraz te euroobligacje stają się faktem.
No może nie do końca euroobligacje, ale, ale rzeczywiście jest przełom i ten przełom, o tym przełomie zdecydowali, zdecydowali Niemcy. Przypomnę, że do niedawna byli w tej tak zwanej grupie skąpców, która nie chciała, aby, aby powstawał wspólnotowy dług. Niedawno to, to, to spotkanie wprawdzie zdalne pani premier Merkel i pana pre-, prezydenta Macrona przesądziło, że Niemcy przeszli na drugą stronę. Oczywiście zdają sobie sprawę, panie redaktorze, że gdyby taki fundusz nie powstał, gdyby w dużej mierze nie miał on charakteru grantowego, właśnie dotacyjnego, to no mówiąc bardzo otwartym tekstem, Włochy i Hiszpania nie byłyby sobie już w stanie poradzić z odbudową ich gospodarek, bo nie są w stanie samodzielnie tanio na rynku pożyczać, a więc kłopoty miałaby bardzo poważne strefa euro. No ja tylko przypomnę, że dług włoski to jest dwa i pół biliona euro. W tej sytuacji ta przygoda z Grecją paroletnia, której dług wynosił około trzystu miliardów euro, no to można powiedzieć, że to by była błahostka, więc Niemcy zdają sobie z tego sprawę i myślę, że, że taki ruch zdecydowały się wykonać, żeby ratować strefę euro, za którą, no powiedzmy otwartym tekstem, odpowiadają.
Ale czy to nie jest tak, że koronawirus został wykorzystany do tego, żeby ratować tą strefę euro? Tak, przeżywałaby kłopoty Francja, żółte kamizelki, Włochy, deficyt budżetowy wielki, brak możliwości rozwoju, a teraz hulaj dusza, piekła nie ma. Można siedemset pięćdziesiąt miliardów euro wpuścić do gospodarki europejskiej, to zupełnie bezkarnie.
Nie no, panie redaktorze, w finansach jednak piekło jest, więc oczywiście ten dług trzeba będzie spłacić, więc o, o tym hulaj dusza piekła nie ma, nie, nie można powiedzieć. Natomiast no, my, wszyscy zdają sobie sprawę, że no jednak spadki P K B w tym roku będą tak głębokie, że one grożą destabilizacją poszczególnych krajów, ich finansów publicznych, a w konsekwencji całej Unii Europejskiej. Więc moim zdaniem ten ruch jest odpowiedzialny. Mam tylko nadzieję, że, że rzeczywiście to wszystko będzie się jednak odbywało sensownie, że te pieniądze nie będą wydawane, jak to czasami jest w przypadku Funduszu Spójności, na kolejne betonowanie, nie wiem, rynków miast, tylko rzeczywiście wejdą do gospodarki, do, do przedsiębiorstw, pozwolą na ich unowocześnienie, czyli mówiąc inaczej, zostaną wykorzystane w taki sposób, aby rzeczywiście unijna gospodarka znalazła odbicie. No, kryzys koronawirusa wskazał bardzo poważne mankamenty, między innymi związane z tym, że produkcja w wielu branżach przeniosła się do, do Azji ze względu na, na niskie koszty i Unia Europejska no, pozbawiła się bezpieczeństwa. Tak sytuacja na przykład wygląda, jeżeli chodzi o pro, szeroko rozumianą produkcję leków, medykamentów. Wszystkie substancje czynne, czy większość z nich do, do leków są produkowane w Chinach, w Indiach i w sytuacji tego rodzaju zagrożeń Europa jest po prostu bezradna. A więc pojawią się pieniądze w, w tym pakiecie także na przenoszenie produkcji do, do krajów Unii Europejskiej z, z powrotem, pewne zachęty finansowe. No tutaj Polska ze swoimi niskimi kosztami pracy może na tej operacji skorzystać, więc musimy być do tego wszystkiego gotowi i wszystko wskazuje na to, że tak właśnie jest, że pan premier Morawiecki trzyma rękę na pulsie. Myślę, że, że jeszcze to, te środki, które mają przywędrować do Polski, to nie jest ostatnie słowo. Tak naprawdę dopiero zaczynają się negocjacje. pierwszego lipca Niemcy przejmują przewodnictwo w Radzie i myślę, że to oni spuentują i sprawę unijnego budżetu na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwadzieścia siedem i tego funduszu odbudowy, jego ostatecznego kształtu.
A czy nie jest tak, że następuje centralizacja Unii Europejskiej dzięki takim obligacjom, które zostają wypuszczone, władza przenosi się coraz bardziej do Brukseli? To jest wbrew myśli i idei, którą tworzy rząd w Warszawie.
Panie redaktorze, przy, tak naprawdę klucz <clears throat> znajduje się w Radzie Europejskiej. Tam zasiadają szefowie rządów. I myślę, że, że, że po tym, co się stało po pandemii koronawirusa, szefowie większości rządów mają swoje przemyślenia, że tak naprawdę radę mogą sobie dać państwa narodowe, a te wielka, wielkie wyzwania, które stoją przed światem, przed Unią Europejską, rzeczywiście trzeba załatwiać na poziomie europejskim, więc nie sądzę. Oczywiście te, tego rodzaju, tego rodzaju głosy odzywają się i być może europejska lewica będzie forsowała tego rodzaju przedsięwzięcia, aby kolejne kompetencje przenosić na, na poziom brukselski, ale myślę, że, że to otrzeźwienie już jednak przyszło i że tego, do tego nie dojdzie. No powiedzmy sobie od, y, otwarcie, gdyby to Unia Europejska odpowiadała za ochronę zdrowia obywateli, obywatel, pięciuset milionów obywateli, to katastrofa zdrowotna byłaby daleko większa niż się wydarzyła, szczególnie w, we Włoszech i w Hiszpanii, a że odpowiadały za to państwa narodowe, to rzeczywiście zmobilizowały się i te straty, w tym także ludzkie, są daleko, daleko mniejsze. To, to widać gołym okiem i nie sądzę, aby właśnie teraz zwyciężył ten trend przenoszenia kompetencji do Brukseli.
Jaki jest faktyczny stan prawny? siedemset pięćdziesiąt miliardów euro to jest decyzja Parlamentu Europejskiego, ale ta decyzja musi być potwierdzona przez liderów europejskich. Czy ona jest już potwierdzona przez liderów europejskich?
Nie, panie redaktorze, tak jak wspomniałem, negocjacje w tej sprawie dopiero się zaczną. Najprawdopodobniej osiemnastego i dziewiętnastego czerwca odbędzie się taki pierwszy szczyt twarzą w twarz, nie, niezdalny, bo jak się pan domyśla o tych skomplikowanych sprawach związanych z pieniędzmi, no trzeba rozmawiać bezpośrednio, nie da się tego zrobić zdalnie. Więc wydaje się, że wtedy odbędzie się pierwsze takie posiedzenie tutaj w Brukseli, na które zjadą szefowie, szefowie rządów, ale nie sądzę, żeby to, to było pierwsze i ostatnie. Zdaje się, że debata się przeniesie na, na, na miesiące wakacyjne i decyzję po, po, Rada podejmie już pod przewodnictwem, pod przewodnictwem Niemiec. I być może nawet dobrze, że tak się stanie. No Niemcy są największym płatnikiem netto i jednocześnie jedno, największym beneficjentem wspólnego rynku. Więc one są głównym motorem tego, żeby to, żeby to się wszystko udało <clears throat> i zaczęło normalnie funkcjonować. Więc mam nadzieję, że dołożą wszelkich starań, aby kontrowersje, które się pojawiają, jednak zniknęły. No, sam fakt, że, że pojawiły się te dodatkowe pieniądze o charakterze grantów, a więc dotacji, uspokoiło troszeczkę rządy właśnie włoski i hiszpański, które no, są, co tu się dużo oszukiwać, w panice.
Na tym, na tym skończymy naszą dzisiejszą rozmowę. Bardzo serdecznie za nią dziękuję.
Dziękuję i serdecznie pozdrawiam pana redaktora i słuchaczy Radia Wnet.
A jeszcze jedno pytanie, jeszcze jedno pytanie. A dzisiaj co będzie? A dzisiaj co będzie w Parlamencie Europejskim?
Bardzo proszę. Dzisiaj w parlamencie sesja była bardzo, bardzo króciutka, dwugodzinna tylko. No, funkcjonujemy jeszcze w dużej części zdalnie, choć spora część posłów była wczoraj na sali, no bo to było swoiste wydarzenie, taki przełom. Ja przypomnę tylko, że projekt budżetu odleżał się prawie dwa lata, bo ten pierwszy pojawił się w maju dwa tysiące osiemnastego roku. Nie było żadnego postępu. Teraz pani von der Leyen zaproponowała ten projekt po nowemu. No oczywiście to jest ta stara konstrukcja, ale powiększono pieniądze i na Fundusz Spójności, tak przy okazji także na wspólną politykę rolną, co jest sukcesem komisarza Janusza Wojciechowskiego, bo tych pieniędzy na W P R będzie około dwadzieścia cztery miliardy euro więcej, w tym także dla Polski dwa miliardy euro więcej, co pozwoli, jak sądzę, wywiązać się z tego zobowiązania politycznego, które podjęło Prawo i Sprawiedliwość, wyrównania dopłat bezpośrednich do średniej unijnej. Więc wczorajszy dzień to był sukces, duży sukces Polski i, i poważna przegrana opozycji, która, no, powiedzmy także otwarcie, robiła wszystko, aby Polsce zaszkodzić. Te kolejne rezolucje, od których zaczynaliśmy, psujące opinię Polski, no to są wymysły europosłów Platformy i one nie ulega wątpliwości, że pogarszają naszą opinię w Brukseli, a mimo tego udało się osiągnąć rzeczywiście sukces finansowy, bo przypomnę, że z tego funduszu koronawirusa aż sześćdziesiąt cztery miliardy euro trafi dodatkowo do Polski. Jesteśmy trzecim, czwartym beneficjentem właśnie po Włochach, Hiszpanii prawdopodobnie na równi z Francją.
Nie będziemy komentować słów Donalda Tuska, bo nie warto. Bardzo serdecznie dziękuję.
Tak, to prawda. Donald Tusk stał się hejterem z Brukseli, moim zdaniem. Komentowanie jego kolejnych wpisów czy, czy wypowiedzi nie ma kompletnie sensu.
Zbigniew Kuźmiuk, doktor Zbigniew Kuźmiuk, E K R, polityk PiSu, europoseł, był gościem poranka WNET.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam jeszcze raz.
Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Na zegarku już zrobiła się siódma dwadzieścia sześć. Mam nadzieję, że Państwo nie spieszą się do pracy.